A co jeśli powiedziałbym ci, że poparcie dla masakry z 7 października nie spadło, lecz wzrosło? Nowy sondaż wskazuje, że większość Arabów z autonomii palestyńskiej popiera te ataki. Ten wzrost dotyczy tylko Judei i Samarii, nie Gazy. To nie odlegli wrogowie, lecz sąsiedzi mieszkający obok i jeżdżący tymi samymi drogami. Coraz więcej z nich teraz usprawiedliwia rzeź Żydów. To nie jest pogląd marginalny, to większość i ona rośnie. Czas zmierzyć się z tą przerażającą prawdą. Zanurzmy się w to. W tym tygodniu w programie Judication Shalom witam ponownie w Judication tutaj w JNS Telewizja. Nazywam się Josh Hastin, jestem korespondentem JNS News. Jestem w centrum medialnym JNS w Jerozolimie, stolicy Izraela i narodu żydowskiego. Tak, proszę Państwa, poparcie dla masakry z 7 października rośnie. To oczywiście pochodzi z terytoriów kontrolowanych przez autonomię palestyńską. Niedawne badanie wykazało, że poparcie dla ataku Hamasu z 7 października 2023 wzrosło z 50% do 53%. Najnowszy sondaż People's Company for Polls and Survey Research ujawnił, jak informuje Jerusalem Post. Dzieje się tak pomimo spadku oczekiwań co do zwycięstwa Hamasu nad Izraelem, gdyż 1 na 3 mieszkańców Gazy spodziewa się zwycięstwa Izraela w obliczu kruchego zawieszenia broni wynegocjowanego przez Stany Zjednoczone. Więc zobaczyłem tutaj te statystyki i pierwsza rzecz jest następująca. Ogólnie rzecz biorąc, mieszkańcy terenów kontrolowanych przez Autonomia Palestyńska popierają masakrę z 7 października. Statystyki, które widziałem, wskazywały, że nie 53%, lecz 70-80% mieszkańców Autonomia Palestyńska popierało masakrę z 7 października, więc nie jestem do końca pewien, skąd biorą te statystyki, ale pomijając to na chwilę, odłóżmy to na bok. Jeśli zaczynaliśmy od 50%, a teraz mamy 53%, to pokazuje, że tak. Więcej Arabów naprawdę popiera wydarzenia z 7 października, musisz to zrozumieć. To są nasi sąsiedzi, to są ludzie, z którymi Żydzi codziennie podróżują po drogach. To nie jest gdzieś daleko w Gazie, to nie o to chodzi. A ogrodzenie graniczne swoją drogą pomogło nam 7 października, nawet przy względnym współistnieniu w Judei i Samarii. No Arabowie mogą korzystać z naszych dróg i pracować w Rami Levi, więc Żydzi powinni móc wchodzić do strefy A. Znasz te czerwone znaki zakazujące wstępu Izraelczykom? Bądźmy szczerzy, to my postawiliśmy te znaki, ponieważ to jest niebezpieczne. Po tym, jak w 2000 roku dwóch żołnierzy Israel Defense Forces weszło na tereny kontrolowane przez Autonomia Palestyńska i nie wróciło, zostali zamordowani, a ich ciała wyrzucono przez okno. Większość naszych sąsiadów popiera lub świętuje masakrowanie Żydów i to jest sedno sprawy. Dzięki Bogu Israel Defense Forces może codziennie wchodzić do tych miejsc i zapobiegać większości przypadków. Powinienem zaznaczyć, że większość ataków terrorystycznych pochodzi z tych obszarów. Ważne, aby to zrozumieć, taka jest nasza rzeczywistość. Większość popiera masakrę Żydów.
I to są ludzie, którzy żyją obok nas na co dzień. Chcę przejść do innego tematu. Chcę porozmawiać o terroryzmie ekologicznym w Judei i Samarii. Przez ostatni tydzień w Guszy Cion musiałem spać każdej nocy przy zamkniętych oknach. A w Izraelu panuje fala upałów. Tak było przez ostatni tydzień lub dwa. Jest listopad, a ja używam klimatyzacji w Guszy Cion, gdzie zwykle jest dość chłodno, ale taka jest rzeczywistość. Arabowie w pobliżu, w Betlejem i okolicznych wioskach sprawiają, że nie da się oddychać. To było okropne, to było nie do przyjęcia. Palą śmieci, palą odpady. Kto wie, co jeszcze tam palą w tych rejonach. I wiem, że Kneset się tym zajmuje. Jak poinformowało Ministerstwo Ochrony Środowiska podczas nadzwyczajnej dyskusji we wtorek. Ministerstwo Ochrony Środowiska przedstawiło krajowy plan strategiczny mający na celu zapobieganie temu, co nazywają zanieczyszczeniem transgranicznym oraz rozwiązanie kwestii środowiskowych w rejonie Judei i Samarii. Najwięcej problemów powoduje spalanie odpadów, które trwa od lat. Organizacja Regavim dokumentuje takie spalanie od wielu, wielu lat. Może teraz coś zostanie zrobione. Na tle powagi narastających niuansów spalania odpadów na terenach Judei i Samarii oraz ich wpływu na zdrowie publiczne i środowisko w Izraelu. I mimo że wszystkie uprawnienia do nadzoru i regulacji dotyczących odpadów w Judei i Samarii leżą w gestii administracji cywilnej, to jest oddział Ministerstwa Obrony, który zarządza życiem cywilnym w Judei i Samarii. Mimo że to oni są odpowiedzialni, Ministerstwo Ochrony Środowiska wraz ze swoimi partnerami opracowało plan strategiczny, aby poradzić sobie z tym zjawiskiem. Więc to musi się wydarzyć. I mówimy tutaj o terroryzmie. Nie o terroryzmie z bronią, ale o terroryzmie polegającym na podpalaniu i niszczeniu jakości życia. Sprawiając, że wieczorami i nocą w całej Judei i Samarii nie da się oddychać. Wyobraź sobie, że twoje dziecko ma astmę i nie możesz nawet otworzyć okna dla świeżego powietrza. A to zanieczyszczenie dostaje się do płuc dzieci. Wpływa to na naszą jakość życia, wpływa... A nawet ja sam, jak mówiłem, nie mogłem po prostu otworzyć okna, żeby wpuścić świeże powietrze. Musiałem włączyć klimatyzację, musiałem używać wentylatora sufitowego. Ale to musi się skończyć. Najważniejsze jest to, że to musi się skończyć. To jest inna forma terroryzmu, to jest celowe. Celem tutaj jest zatruwanie płuc Żydów w Judei i Samarii. To właśnie próbują tutaj zrobić i niestety to działa. Osoby nielegalnie spalające powinny odpowiadać przed sądem. To forma terroryzmu, którą trzeba zlikwidować. Mam nadzieję, że Ministerstwo Ochrony Środowiska działa sprawnie.
I faktycznie stworzą jakiś mechanizm, żeby poradzić sobie z codziennym lub nocnym problemem nielegalnego spalania przez Arabów z autonomii palestyńskiej i zatruwania środowiska dla wszystkich. Kolejna historia. Dwóch terrorystów Hamasu zostało aresztowanych w tym tygodniu przez komandosów Israel Defense Forces. Nie rozumiem, jak to możliwe, skoro według przeciwników Izraela Hamas działa tylko w Gazie, a nie w Judei i Samarii. Co oczywiście, jak już wcześniej mówiłem, jest absolutnym kłamstwem. Według JNS izraelscy komandosi zatrzymali dwóch terrorystów Hamasu w rejonie Szechem w zeszłym tygodniu podczas tajnego nalotu, poinformowało izraelskie wojsko. Jednostka komandosów Duvdewanu, działając na podstawie informacji wywiadowczych Shin Bet, zatrzymała podejrzanych w obozie Balata oraz kolejnego w innej dzielnicy w ramach skoordynowanych działań Brygady Regionalnej Samarii. Arabscy terroryści zaatakowali izraelskich Żydów w Judei i Samarii 6343 razy. To było w 2024 roku. Czekamy, żeby zobaczyć, jak wyglądają te liczby według danych opublikowanych przez naszych dobrych przyjaciół z Ratowników Bez Granic, czyli Hacala. Judea i Samaria, jak się je nazywa, to nasza codzienna rzeczywistość w tych regionach. I dzięki Bogu za Israel Defense Forces, który ma dostęp do stref A i B, mogą tam wchodzić i robią to każdej nocy, aby aresztować złych ludzi i postawić ich przed wymiarem sprawiedliwości. W zeszłym tygodniu grupa amerykańskich ustawodawców, zmieniając temat tutaj w Izraelu, wyraziła swoje poparcie dla Judei i Samarii. Amerykańska organizacja Przyjaciele Judei i Samarii, będąca amerykańską organizacją non-profit poświęconą szerzeniu wiedzy o historycznym sercu Izraela, zakończyła tygodniową wizytę amerykańskich ustawodawców konferencją, która została współorganizowana przez JNS News w hotelu Inbal w środę. W środę konferencja odbyła się pod hasłem Przyszłość Judei i Samarii. Wzięli w niej udział amerykańscy politycy, działacze proizraelscy oraz izraelscy przywódcy. Wszyscy zgodzili się, że Judea i Samaria to nierozerwalna część Izraela przynależna narodowi żydowskiemu od urodzenia. Teraz pełna szczerość. Miałem zaszczyt prowadzić to wydarzenie w hotelu Inbal, ale to niesamowite widzieć delegację przedstawicieli. Mówimy tutaj o senatorach stanowych i urzędnikach stanowych na poziomie stanowym, osobistości z Hollywood i Arabowie, którzy rozumieją rzeczywistość.
Actually all coming together at this event to discuss how important the future of Judea and Samaria is to the state of Israel. So congratulations to JNS and AFJS for putting on this very important event, showing legislators the reality on the ground in Judea
Zmieniając temat po raz kolejny, w społeczeństwie, które nie boi się Boga, wszystko jest możliwe. Nie wiem, kto jest autorem tego cytatu. W społeczeństwie bez bojaźni Bożej wszystko jest możliwe. I niestety mam na myśli społeczeństwo Autonomia Palestyńska, czyli autonomii palestyńskiej. Czy mówię, że wszyscy Arabowie są źli? Oczywiście, że nie. Ale taka historia to standard w tej sytuacji. Jak podał JNS, izraelski cywil zastrzelił palestyńskiego mężczyznę na skrzyżowaniu Zaid w pobliżu Kiryat Arba w Judei. Podczas gwałtownej konfrontacji i próby kradzieży samochodu w nocy w poniedziałek w zeszłym tygodniu, według izraelskiej policji wstępne dochodzenie wykazało, że cywil użył broni, obawiając się o swoje życie. To jest kluczowe. Gdy boisz się o życie, możesz działać w samoobronie, mówi Wineta. Funkcjonariusze przyjechali po zgłoszeniu dwóch Izraelczyków, którzy poinformowali o incydencie przy usuwaniu zepsutego auta ze skrzyżowania. Na miejscu czekał arabski holownik gotowy odholować ich auto, które się zepsuło. Nagle pojawił się arabski holownik i próbowali ukraść auto. Izraelczycy szukali pomocy, by odholować swój samochód. Zbliżając się do podejrzanych złodziei aut, zostali zaatakowani. Arabowie, którzy ukradli samochód, próbowali zabić Żydów, gdy ci wrócili po auto, które zgasło na skrzyżowaniu. Policja podaje, że gdy życie cywila było zagrożone, oddał on strzał do podejrzanego, uznanego za zmarłego na miejscu. A więc mamy tu do czynienia z brutalnymi przestępcami, złodziejami samochodów, którzy narazili życie Żydów na niebezpieczeństwo, a Żydzi odpowiedzieli, obawiając się o własne życie. Dobrze, ale zapamiętaj moje słowa. Gwarantuję ci, że Organizacja Narodów Zjednoczonych odwróci sytuację i nazwie to przemocą osadników. Nie widziałem jeszcze żadnych doniesień medialnych na ten temat ze strony arabskiej, ani w mediach głównego nurtu, ale już mogę ci powiedzieć, co powiedzą. Nagłówek: Żydzi lub osadnicy. Bardziej dosłownie, Żydzi zabijają Araba. To będzie nagłówek. Jeśli zostanie to zgłoszone, możesz to sprawdzić. Wciąż nic o tym nie widziałem. Będzie napisane coś w stylu: osadnicy zabili Araba. Pominą wszystkie szczegóły, nie wspomną o tym, że ci ludzie próbowali ukraść samochód i zaatakowali Żydów, którzy próbowali odzyskać swój samochód. Możesz to wygooglować i zobaczyć, jak pokazują to media. Gdybym był hazardzistą, założyłbym się, że przedstawią to jako przemoc osadników i dopiszą do swojej listy ataków. I to prowadzi mnie do tego najnowszego raportu, który się pojawił. To właściwie raport Organizacja Narodów Zjednoczonych z kolejnymi fałszywymi statystykami. Według Organizacji Narodów Zjednoczonych izraelscy osadnicy dokonali co najmniej 264 ataków na Palestyńczyków. Nie używam tego słowa na zachodnim brzegu, też go nie używam.
W październiku odnotowano najwięcej ofiar w miesiącu od początku monitoringu Organizacja Narodów Zjednoczonych w 2006 roku. Innymi słowy, według Organizacja Narodów Zjednoczonych miniony październik był najgorszym miesiącem w ostatnim czasie. Ile to jest? Około 19 lat, jeśli chodzi o ataki Żydów na Arabów. Przypomnijmy sobie, co już wcześniej mówiliśmy w tym programie, co Organizacja Narodów Zjednoczonych uznaje za przemoc osadników. Kiedy Israel Defense Forces zabija terrorystę w trakcie przeprowadzania ataku, to jest uznawane za przemoc osadników. Kiedy Żydzi bronią się, jak mówiłem w poprzedniej historii, to zgadliście, też jest przemoc osadników. Wejście Izraelczyków na wzgórze świątynne, najświętsze miejsce judaizmu, także bywa uznawane za przemoc osadników. Wszystkie te rzeczy są częścią tej statystyki Organizacja Narodów Zjednoczonych, więc kiedy widzisz 264 ataki, musisz podchodzić do tego z rezerwą. Musisz zdać sobie sprawę, że Organizacja Narodów Zjednoczonych używa tych zawyżonych liczb, używa statystyk w przypadkach, gdy Israel Defense Forces zabija terrorystę, a to automatycznie jest określane jako przemoc osadników. Więc jeszcze raz, ten raport tej organizacji, Organizacja Narodów Zjednoczonych, OSHA, który właśnie się ukazał, podaje, że od 2006 roku było 9600 takich ataków. To jest ogólna liczba. Więc musisz podchodzić do tego z rezerwą i wiedzieć, skąd pochodzą twoje statystyki. I nie wierzyć, kiedy media głównego nurtu powołują się na Organizację Narodów Zjednoczonych jako wiarygodne źródło w kwestii przemocy. Czy takie incydenty się zdarzają? Oczywiście. Czy to 0,001% populacji je popełnia? Tak, taka jest rzeczywistość, ale nie dowiedziałbyś się tego. Pomyślałbyś, że to ogromny problem. Powiem ci coś. Sprawdź statystyki z południowej części Chicago. Załóżmy na przykład w ostatni weekend, dobrze? I wtedy zobaczysz prawdziwy problem, jeśli chodzi o przemoc. Ale tutaj to jest taka mniejszość na marginesie i rozmawialiśmy o tym wiele razy wcześniej, jeśli chodzi o rzeczywistość. Kiedy Żydzi się bronią, a potem są wrzucani do tej kategorii brutalnych osadników. Nie będziemy teraz omawiać wszystkich szczegółów. Chodzi mi jednak o ostrożność wobec pojawiających się statystyk. Należy zachować rezerwę i być świadomym ich znacznego zawyżenia. Czy przed chwilą wspomniałem o ponad 6000 atakach Arabów na Żydów? I to są prawdziwe ataki z użyciem kamieni, koktajli Mołotowa, bomb zapalających i strzelanin. Żydzi zostali zamordowani. Mówiąc prawdziwe, mam na myśli statystyki, nie czyny. I najważniejsze jest to, że musisz wiedzieć, skąd czerpiesz swoje informacje. Na koniec chcę omówić artykuł opiniotwórczy z zeszłego tygodnia w Haaretz. Komentarz autorstwa Nira Ejskowica. Nagłówek głosi: Marwan Barghuti jest mordercą. Izrael i tak powinien go uwolnić. Według tego Nir Ejskowitz. W tej analizie Marwan Barghuti jest jedyną osobą na tyle popularną, by zjednoczyć palestyńskie frakcje pod władzą autonomii palestyńskiej w powojennej Gazie i na zachodnim brzegu. Tak, to skazany morderca, ale drugą opcją jest Hamas.
A oto szalone myślenie skrajnej lewicy. Uważają, że Hamas to źli terroryści. Autonomia palestyńska to... Nie nazywają ich terrorystami, lecz dobrymi ludźmi, a dla mnie to terroryści w garniturach. Artykuł jest za paywallem, więc nie mogę go przeczytać. Ale już sam nagłówek i ten podtytuł mówią wszystko. Dlaczego Izrael miałby wypuścić Marwana Barghutiego, skazanego mordercę? Wydaje mi się, że ma co najmniej 5 zarzutów morderstwa. Wiemy, że Autonomia Palestyńska to organizacja terrorystyczna, tylko w garniturach. Prowadzą program Płać za zabijanie i wspierają osoby oraz rodziny dokonujące ataków terrorystycznych na Żydów. Płacą im według skali zależnej od liczby zamordowanych Żydów. Już samo to, że Izrael wypuścił tylu terrorystów w ramach wymiany zakładników, jest wystarczająco trudne do zniesienia. Dobrze, ale wypuszczenie króla terroru, Marwana Barghutiego, byłoby postrzegane jako słabość i tylko zainspirowałoby więcej terroryzmu, być może nawet bardziej zorganizowanego, pod przywództwem samego Barghutiego i jego pomagierów. Niestety to Aric, więc to jest do przewidzenia. Wypuszczenie Marwana Barghutiego byłoby fatalną decyzją dla Izraela. To ostatnia rzecz, której teraz potrzebujemy. Jak właśnie powiedziałem, i tak już jest wystarczająco źle. Mamy tych wszystkich terrorystów, którzy właśnie zostali uwolnieni i biegają na wolności. Tak, jesteśmy bardzo szczęśliwi. Zakładnicy wrócili do domu. Rozumiem, co się z tym wiąże. Wielu terrorystów już zostało uwolnionych. Nie powinniśmy uwalniać przywódcy terrorystów Marwana Barghutiego mimo tej analizy w Haaretz. To wszystko na dziś. To był program Judication. W tym tygodniu nazywam się Josh Hastin, korespondent JNS News. Odwiedź JNS Telewizja, aby zobaczyć niesamowite treści JNS. Odwiedź Jewish News Syndicate.org, by śledzić najnowsze wiadomości z Izraela, Bliskiego Wschodu i świata żydowskiego. Dziękuję osobom za kamerami: Jurijowi Swierskiemu, kierownikowi stacji, Zachowi Sikermanowi, Esterze Edin, producentom i Ryanowi Lisicowi. Życzę wszystkim udanego tygodnia. Bądźcie bezpieczni i do zobaczenia w przyszłym tygodniu w programie Judication tutaj w JNS Telewizja.